Witamy. Trochę nietypowy odcinek, bo to nie jest F NAF w sumie, ale...
Nareszcie!
E,
Pierwszy raz od pięciu miesięcy!
dokładnie.
Nie musimy czegoś robić poważnie.
Dzisiaj nagrywamy serię horror e, ze, naz, nazwaną Zepsuty Dysk w sumie.
Ty! Milkman padato!
Aaaa!
Idioci. E, dobra.
E!
Przestań.
To już przestałem.
Ja zniszczę bambusa. Nie wiem, po co mi się to. E, nie podoba mi się po pierwsze tutaj, e, a po drugie, tylko tak dla wyjaśności trochę, e, tutaj nie ma innych modów oprócz jednego moda, który jest taki super no- nostalgiczny, ale no. Mm.
Będzie git. Chyba nie zginiemy.
I nie, to nie jest jeden dwanaście, to nie jest jeden dwanaście, tak by the way, to jest normalny Minecraft, to jest jeden dwadzieścia jeden. A zbierzmy drzewo w sumie.
Hmm. Ciekawe, ciekawe co
Bo to na pierwszej nocy nic się nie powinno działać, nie, nie, nic się nie powinno dziać pierwszej nocy. Dodałem oczywiście create moda.
na, na ten, na ten, dosł, dosłownie, a ten, dosłownie w pierwszej nocy nagle ktoś nas nawiedza i dosłownie musimy walczyć.
Co, co chomik? To było w sumie śmieszne, ale to pewnie się tak, teoretycznie nie mówię, że to się tak nie stanie, bo najpewniej znając wszystkie horrorowe mody. Gdzie ty jesteś, kurna?
O.
Lu- Luke, gdzie ty, kurna, jesteś?
Zbieram stone'a.
Ale znając, y, znając The Man on the Fog, to ten, już,
The Man on the Fog, o czym ty gadasz? E, To nie ma, tu nie ma The Man, on, The Man from the Fog, nie ma go tutaj, to jest tylko, the, to jest tylko jeden mod. To jest jeden mod tylko, nie? Więc...
Tam.
No. Hmm.
no, no ale jak gdyby był, to by już w pierwszej nocy nas atakował.
Koch, kocham stare, stare generowanie terenu, bo, bo tutaj jest tak jakby ten e, żelazo na powierzchni.
Też racja.
Aż jedno.
A po pierwsze, gdzie jesteście? Musimy, musimy tak... E, musimy się gdzieś zre, zregrupować, tak szczerze.
Co to jest za ruda? To jest żelazo? A.
Jeżeli jest pomarańczowe, to jest copper.
God damn it.
Miedź, przepraszam, miedź.
A, super.
Ej, ej, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Jest to na
A, nie.
Milkman.
pustyni, jest na pustyni obok tego drzewa na spawnie.
Gdzie jest spawn?
Na spawnie jest takie drzewo naprzeciwko tego, jest taka pustynia.
A okej, a gdzie jest pustynia?
Naprzeciwko dosłownie tam, dosłownie nie widziałaś jej. Luke!
O, tu jesteś. Ty, Azalia, jak fajnie. W ogóle ma...
Hmm.
Chomik, chodź tutaj, bo... No, a, dobra, już sobie zrobiłeś. Take this.
Hmm. Dziękuję.
Co to było?
Co to było?
<laughs> Nie mam pojęcia.
Ja właśnie zadawałem to samo pytanie.
Ogółem były małe, mała, mała, mała sprawa techniczna, taka przerwa techniczna, więc problemy bardziej bym powiedział. Ale już działa wszystko. Okazuje się, że mod nie jest aż taki stabilny.
Raczej.
E...
Złoto! Złoto!
Złoto! Moje złoto! A nie, ej, nie mamy żelaza, nie mamy
Gdzie złoto?
Moje!
żelaza. Ej, nie mamy żelaza, mamy, mamy kamień, nie wykopiemy tego.
Chcieliście, chcieliście powiedzieć nasze złoto.
Dokładnie. Nie mamy żelaza, nie wykopiemy tego.
Ja mam aż jedno.
Ej, tutaj nawet jest takie fajne miejsce, kurna, ale mam chrypę. E, tutaj w sumie jest nawet takie fajne miejsce ten.
O helna. Nie, idziemy dalej. Tutaj mi się nie podoba.
Macie jakieś żarcie? Bo ja jeszcze nie, nie mam, ja już biegać się mogę X D.
Trzy, cztery arbuzy.
dziesięć, ar dziesięć arbuzów.
Daj jednego!
Chodźcie, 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 z to podzielę. Masz.
O kurna, pięć arbuzów.
A ja iść dalej, szukać.
O wungiel widzę, a to idę po wungiel.
To idź.
No, a ja mogę dalej. Może, może będzie Stronghold.
Dobrze mi się.
Czy to tak?
Jak Stronghold? The hell, jak ty chcesz Stronghold znaleźć, geniuszu?
Jak ty jesteś znaleźć stronkę?
Znaczy te, do, do, dom tych y, pilagerów.
No to to jest outpost jakby. To nie Stronghold. Panie, jak ty chciałeś Stronghold znaleźć?
E, nie ma nie, czy wiesz, ale to jest nostalgiczny mod, tu nie ma struktur z nowego Minecrafta.
Czy to aż tak nostalgiczne, to ci kurde twierdzy prowadzili, nie wiem.
Aż tak.
W jeden osiem chyba.
W jeden szesnaście. Twierdza została wprowadzona w jeden szesnaście.
The hell?
A, e, ja, jakoś, e, ja, jakoś w innej wersji tego moda były.
Tak. Były, ale to jest nowa wersja tego moda, chomik.
Czekaj, to wy na tym graliście?
Eee, może. Próbowaliśmy, czy to działa z modami, bo raz nam się skraszowało. I no.
A no ja. Po
O, w sumie dwa razy.
No, e, no, no, i- no i ten właśnie raz wyskoczył na nas nul.
prostu mam demen de demencję.
He.
The hell you...
Ta, ten mod jest trochę pokićkany, ten mod jest trochę pokićkany. Kurna, daj mi,
Mogę to
A,
daj mi flinta!
twierdzi.
zostawiliście mnie ogólnie na pastwę losu, wy zdrajcy.
My jesteśmy przy morzu jakimś.
No, no ciul, to jest tylko mor... To jest... Ty poszliście.
W lewą stronę pustyni, w, pr w prawą stronę pustyni szliśmy.
Co to jest?
Czyli przy morzu cały czas szliście?
No tak.
No. Dobra.
To, a co to jest za...
No kurna, flinta nie mogę dostać, ja nie mogę!
Co, co to, a co to jest za dziwny ułamek struktury?
Ym, wy, mieli, mieliście, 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 mieliście azalię? Tak jakby?
E, mieliśmy, a on za, musisz iść prosto w Azalię, po prawo Azalią.
Ej, Milkman, chodź. Ja jakąś strukturę znalazłem.
Widzę wasz nick. O siema, znalazłem was w końcu.
O, siema. Co znalazłeś? Jakąś strukturę?
Gdzie?
Tak, jakieś bloki od struktury.
A, to, to z Create'a, to z Create'a musi być.
A w ogóle mam dwadzieścia węgla.
Ja mam dwanaście.
Bazalt. A wezmę trochę, em, weźcie trochę tego miedzi, bo nam się przyda później, jak będziemy mieli jeszcze z Create'a.
Okej.
Ja tak wezmę tak na, tak na wszelki wypadek, tak w sumie dużo, o węgiel w sumie odkryłem, więc fajnie.
Ej, te stare rudy wyglądały lepiej, szczerze mówiąc, według mnie. Ładnie wyglądały.
Jakby były bardziej, moim zdaniem, były takie bardziej jakby klasyczne, takie bardziej takie odznaką były w sumie, one były taką, taką, ta trochę za dużo japuje, nie?
Miedź.
Za dużo japuje, nie?
Tak.
No bo, no, no bo zaraz się rozgadasz.
Znaczy może trochę, ale...
No bo zaraz się rozgadasz o tym create, no i zrobisz nam wykład.
Ale ty. Przecież
<laughs> Dobrze, chomik to prosto, szybko i na temat.
chomik idę cię zniszczyć.
<laughs> Ej, ho.
Co jest, co jest, czekaj, co tutaj jest takiego? Czy pod nami jest jakiś cave randomowy?
E, co?
Pod nami jest jakiś cave musi być.
Słyszę jakiś, słyszę jakiegoś zombiaka.
Nie tylko ty. Czemu słońce jest czarne?
What the hell you are?
Czemu słońce jest czarne?
It always has been.
Nieprawda. O, widzę cię, Luke! Dziura.
Dziura. Znaczy co? E, nieważne.
Ciula.
No tam jest dziura.
Chomik nie.
Jakaś randoma dziura, nie? Ej, chyba na tą noc musimy się gdzieś wkopać.
Nic co.
Jakieś pomysły?
Nie.
E, no.
A tutaj się musimy, możemy w sumie wkopać już równie dobrze.
Chomik, chodź tutaj nam pomóż kopać, a nie. Słyszę, jak tutaj zombie łazi. Słyszę zombie, zombiego tutaj. On tu gdzieś jest. To gdzieś tutaj.
E, zakryjemy to w sumie, zrobię nam torcze, bo mam w sumie patyki.
Teraz trochę w lewo. O, znalazłem, znalazłem, znalazłem. Znalazłem cave'a. O!
Oż! Ten mod jest bardzo niestabilny ogółem, znowu się skraszował. E, jakby nie mod się skraszował, tylko bardziej w sumie mody, które używaliśmy, się skraszowały. Musieliśmy podczas trzeciej usuwać mody. E, przynajmniej to nie jest wina Create'a.
<laughs> Ładnie.
Prawda. Chris jest fajny.
Zabudujmy to w sumie i teraz tutaj mieszkajmy jak krety. Hmm. Ale to nie podoba mi się to, że to tak wygląda zbyt nostalgicznie, aż naprawdę aż tak zbyt nostalgicznie, to aż trochę takie, takie wręcz liminalne trochę. Wiecie, o co mi chodzi, nie?
Mniej więcej.
Chomik w razie czego my tutaj na pewno nie będziemy mieszkać. Tylko to jest, nie wiem, na, na jakiś
Nie no,
Yeah.
czas.
ja, ja, jemu by odpowiadało, bo on jest chomikiem.
Chyba pomyliłeś chomiki z tymi. Yy, ki, kim był ten chłop z Król Lwa?
E, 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 z, z
Jak on się nazywał?
Mag.
kretami.
Suratkami. Suratka, suratka, suratkami. Sura! Suratka, a nie wiem, jak to wymówić, mam to gdzieś.
Z surykatkami.
Sur, no, surytkatkami pomyliłeś chyba chomika.
<laughs>
Ja je schodzę. Głęboko schodzę kopać żelazo.
Chomik to nie jest zbyt dobry pomysł. Idę z tobą.
Ale ktoś musi to robić.
Chomik to nie jest zbyt dobry pomysł. Idę z tobą.
Ha, ja nie mam praktycznie tego. Ha,
Chcę mi podkopać!
Fuck!
Aha, aha, aha. Nie schodzić głębiej. Ja mieć dużo torcz.
Nie ufam, nie, nie, nie ufam wam.
Kurde, ja rozumiem, kurde, komukolwiek, ale kurna nam.
Skąd mam pewność, że wy nie jesteście jakimś ranomachnulem?
Zniszczyć pochodnia.
Zostaw chomika. Chomik, przyszłam ci uratować. Luke, ty kurna!
<laughs>
Nienawidzę cię.
Poradzicie sobie.
Nigdzie nie ma żelaza.
Poradzicie sobie.
Dziwne. Ej, ten Luke, zobacz, czy jest dzień.
Nie dam ci stąd wyjść.
Hero się zepsuć.
Fuck.
Mam dwa serca. Jeżeli mnie zabijesz, to cały odcinek się kurna skończy. Mam jedno serce.
O hell, jak...
Idę do chomika, wracam.
A, bo coś.
Jeżeli znowu zabetonujesz, to już nie biorę do kolejnej serii.
<laughs> I tak, a to kogo byś wziął, kurde?
Nie wiem, chomika! I chomi...
Miedź!
Sklonowałbym chomika.
Jak chcesz to zrobić? Robić?
Miedź! Wreszcie coś innego niż wungiel.
Milkman, Milkman nie mów o klonowaniu, bo się dowiedzą.
Eee, ja nic nie mówiłem.
No. To o, czy, o czym mówiłeś? Że coś tam, że o, a, a, o arbuzy czy coś?
O niczym. Kompletnie o niczym. Kompletnie o niczym nie mówiłem, nawet nic nie mówiłem. Ja, ja nigdy się nie odzywałem, o czym ty gadasz? A tak na serio, e...
Tak się nazywa.
Czekaj chwilę. Nie ma... Już jest dzień, czy jak? Jeżeli mam nadal jedno se... Z powrotem!
Ale co jest, kurde? Kolejna! Ja
Uciekaj!
Nie mam, nie mam.
pierniczę!
Jesteś głupi!
Uciekaj!
To wszystko twoja wina!
To ku... Nie! Jumpscare'a dostałem walnego!
O Jezu, dobra. E, nienawidzę was, nienawidzę siebie w sumie.
Ej, no to...
No,
<laughs> Nie wiedziałem, że tak się skończy.
To, to ten...
bardzo dobrze wiedziałeś.
To ten Nulu stał na górze?
Nie wiedziałem.
A ten tej górze stał?
Nie.
No.
Dosłownie ja, ja się nie wiem, ja patrzę, idę obok y, Luka, a nagle Luke patrzy, kurna patrzę na Luka, jakiś randomowy chłop, y, kurna ten.
A random aktyw.
No, a to będzie na pewno trzeba wyblurować, bo to po prostu jest, nie, w ogóle nie takie.
<laughs> Sobie zdałem sprawę, co to stało.
<laughs> Teraz jak na to patrzę.
Przypalić nie. Przypalić miedź.
Daj trochę żarcie, bo umieram.
Nie mam. Chciałem powiedzieć, ja mam.
Ja nie mam.
W sumie to już nie mam.
Mam cztery serca!
<laughs> Dobra, ja, ja bym chomika w takim razie.
<laughs> Nie.
Biorę... Y, e, ja...
Nie.
Nie wiem, ej!
Nie bijcie się, stop! Nie! Chomik, stop!
Nie bij! Dwa, dwa, dwa serca mam.
Chomik!
Mam dwa serca. Jak mi uderzysz, to będę, będziesz ja teraz będę musiał to iść.
Chomik, nie bij go. Nie chcemy znowu tutaj iść.
Wiecie, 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 ja mu nie ufam.
<laughs> Ja, ja wiem, że to nie ufasz. Czekaj chwilę, zrobię sobie jakąś pelerynkę fajną.
Ty, poczekajcie. Oddawajcie dziady mój węgiel.
Ja nie wziąłem twojego węgla. Hmm. What the hell? A to ta w sumie jest taka fajna. No, okej jest. Czekaj, którym się robiło dansy? O, dobra. Ej, pa! Patrz, patrz, ja się w ogóle nie boję nula w ogóle, pa. Luke.
Co?
A to było śmieszne. Siema, Luke.
Narka. Jestem kretem.
Tam dalej się nie kop, bo, bo dostanie... Bo dostanie... A no ja serio, musimy naprawdę coś zrobić, bo jest już dzień, jest może już dzień?
Na, na, na ten, na ten,
Ja tam nie wychodzę, nie ma mowy.
Jest dzień! Musimy wyjść! Wychodzimy, opuszczamy to miejsce szybko, bo nie mamy, bo nie mamy jedzenia.
na, na, nasi właśnie nule nas otoczyli?
Ten serwer jest tak cooked, że nawet żarcia nie mamy.
Wiem właśnie, widzę, jak chomik jeszcze raz uderzysz tym mieczem, to to zdechnę. Milkman w sumie też zdechnie, jak raz walniesz. Ty, chodźcie do dżungli, tam będzie te arbuzy jakby.
Nie mogę biegać.
Spoko, ja też zaraz nie będę mógł. Jeszcze te szkielety siedzą, no ja nie mogę.
Ja tam nie wchodzę, bo dostanę. Od razu umrę.
Ocelot, najbardziej bezużyteczny mob w Minecraft.
No, kiedyś był użyteczniejszy, kiedyś był kotem.
No, no to,
Pej, za moich czasów to oceloty były kotami.
ale za to jest.
Albo słyszę szepty, albo nie wiem.
Arbuzy!
Daj arbuza, bo umrę.
Nie ma.
Wal się.
Jesteś, jesteś mlekiem, czego się spodziewałeś?
Czekaj chwilę, jeżeli się wypiję, to wtedy będę...
<laughs> Znaczy jeśli się wypijesz, no to, no to w sumie, no to w sumie umrzesz, ale no.
Zmarzłam lub A skąd wiesz? Nigdy tego nie żartuję. Oczywiście.
A co ci powiedzieli może na rej, na rejs statkiem?
Dawaj, tylko daj coś do jedzenia, bo umrę.
Mi też.
Nie, ty, so, ty, ty za uderzenie nic nie dostajesz. Nie, dobra, masz, masz parę, żebyś nie zdechł. Bo jeszcze nie chcę, żebyś zdechnął.
Ty jeszcze.
Potrzebuję. Owce, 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 owce. Idę owce.
Owce, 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 owce.
Zrobić.
Dobra, już, już nie jestem na jednego hita.
Owce.
Będzie trzeba przepalić.
Shit. W ogóle nie wiem, jak twórca tego tak perfekcyjnie odwzorował tak szczerze tego. jeden dwanaście.
Chłop był walonym noczem. Drugim.
A co jeżeli to Nord zrobi? Ej, ja nie mogę, Endermana się wystraszyłem.
Też się przez chwilę tak spojrzałem na niego, no i takie o, fuck.
Ja nie mogę. Ja, ja nie mogę. Co, do czego to doszło? Arbuzy!
Pojawi się kilka Endermanów.
Arbuzy.
Hell yeah.
Dobra, chodźcie tutaj, e, płyń, chodźmy tutaj
O!
Pam,
płynąć dalej w sumie.
A miałem spadek klatek przez chwilę.
pam, pam, pam.
Czekaj, chodź, chodźcie tutaj, czekaj, ja wam trochę ten, chodźcie łódź jakoś zrobimy dwie łodzie.
Ja... Szymon... Szymon Chomik jedzie z tobą, nie wiem. To jest Szymon i Chomik teoretycznie, nie wiem.
To są dwie osoby w jednej.
Myślałem, że to jakiś rekin, tylko ryba.
Pami.
Dobra, chodźcie, są te stare łódki jeszcze, dobra, chodźcie tutaj.
Jak te stare łódki. Czy on się będą rozwalać, kurna?
No stare. Nie, może, dobra, to wyjedźcie.
Chomik, ty jedziesz z lukiem!
Jakie to szybkie! Jakie
Dobra, to,
Dobra.
szybkie!
płyń, płyń za mną, płyń za mną po prostu, płyń. Nie tam! Wracaj się.
Chomik, odwróć się.
Chomik. Ale że chomika nie wywaliło? To. Jeszcze do tej pory.
Też dziwne, bo głównie go wywala dosłownie nagrywki, to... W ogóle widzowie teraz...
<laughs> Boże, my, my,
Teraz powiem taką małą rzecz o chomiku. Go tak mocno wywala. On ma taki dobry internet, że przy każdej nagrywce jest dwudziestominutowa przerwa, żeby się połączył z powrotem. Tak tylko powiem.
my musimy kiedyś ten, zrobić taki odcinek bez tych, bez cięć, tak jakby. Zrobić na przykład, nie wiem.
Tak, dosłownie musimy zrobić kiedyś odcinek kompilacji wywalania Szymona.
<laughs> Tak, będzie trzeba.
Dynia.
Nie, dynia nie teraz, dyni, z dyni nie ma jedzenia. A czy jest, ale byśmy musieli się pomęczyć.
Mm.
I tak mięso dalej daje więcej.
Ej, normalny biom, normalny biom.
Świnka.
Normalny biom jest.
Nie, to dalej jest pustynia dalej, a czy pff, pustynia, dżungla.
Świnka.
Jo, pustynia! Kurna, jo, ale, ale, kurna, ta, patrz, widzę piramidę.
Gdzie?
Tam!
Gdzie te piramidy widzisz?
Te krowy mnie przerażają. Słyszałeś, jak, jak one ten? Czemu one tak się drą?
No to trochę straszne.
Owce.
Nie wiem.
Chomik, idziesz, bo nie chcę cię zgubić.
Ty! Ej, ty, wioska tutaj jest! Ej!
Nie gadaj!
Ej.
Wioska!
Bo to był jakiś typ za mną. Przez chwilę mi się wydawało.
E, no bo w, chyba czytałem w tym modzie, że wszystko na ciebie, że oni nadal na ciebie patrzą, czy jakoś tak. Chomik, idziesz?
Tej paranoi dostaniemy.
Gdzie jest chomik?
Teraz zbieram jedzenie.
Nie wiem.
Chomik, znaleźliśmy wioskę.
Portal! Portal!
No, a później się znajdziemy z chomikiem. Na razie w sumie... No. Wioska jest. Są villa...
Dobra, idę sobie od razu.
Czemu nie ma villagerów? W ogóle czemu nie ma villagerów? O, łóżko.
Nie, są tutaj, są tutaj, co?
O, łóżka, łóżka, zbieraj łóżka.
Tu nic nie ma, tu nie ma ani jednej skrzynki nawet tutaj.
Są łóżka przynajmniej. Znalazłem jedną skrzynię.
Nie mów, nie mów, że tu nie ma... Nie, nie, nie mów, że tu nie ma skrzynki.
A czy ja nie znalazłem? Dobra, idę golema w sumie zatłuc.
Ja znalazłem jedną. Ja znalazłem jedną. O kurna, ale teraz flashbacki mam w sumie.
Ej, bo ten tutaj przy tym portalu skrzynki nie ma.
Jeszcze powinniśmy te stare wioski dodać, szczerze mówiąc.
No, powinniśmy, ale na, nasze, na, nasze idiotyczne ach nie pomyślało o tym.
No e, no golem, chodź tutaj, a nie.
Złoto!
Kurna, co to za upośle... Pośle... To coś idzie za mną?
Ej, dobra, on się zepsuł.
Dukaty!
On się zablokował.
On się zepsuł. Dobra, dobrze.
Ktoś podziel się żelazem.
Ja widzieć wiosko.
E, dobra, masz całe w sumie, bo ty umiesz coś z tego zrobić.
Okej, na razie w sumie zrób se kilof. Trzymaj.
Nie, ty wiesz, ty będziesz do kopalni chodził, myślisz, że tego chcę.
Zrób! Nieprawda! Nie ma... Bierz te żelazo! Wracaj tutaj, bierz te żelazo!
<laughs> Myślisz, myślisz, że po, myślisz, że jeśli to nagrywasz, to że ty nie, że ty nie będziesz, kurde, do kopalni łaził?
Dobra. Nienawidzę cię! Zostajemy w tej wiosce w ogóle, wracaj tutaj, bo, bo większość eventów się w wiosce właśnie dzieje.
Kurna, zgadza się.
To wiesz, kon- content. <laughs> No oczywiście żartuję, ale zostajemy w tej wiosce. Mieszkamy na tym domu, na tej na, na samej górze mieszkam w domu, bo on wygląda na najbezpieczniejszy, tak szczerze.
Czekaj, w ogóle. Czekaj, czyli nasz cel w sumie został ukończony teoretycznie.
Zbudowanie domu? Ten tak, ale reszta nie. Nie mamy jedzenia, farmę musimy jakoś zrobić.
A no jo, dobra. E, ukra- ukradnijmy ich. Tak jak to robili Brytyjczycy, jak, tak jak to robili Bry- e, Brytyjczycy w siedemnastym wieku.
Też można. E, jak, jak, ej, Szymon, Chom, Szymon Chomik, znalazłeś tą wioskę?
Ja tutaj był przed chwilą.
Jestem za Bart... Jestem za Lukiem.
E, dobra.
Dobra, w takim, w takim razie ograbmy ich tak jak Brytyjczycy pół świata w, w siedemnastym wieku.
Spoko. My żyjemy w tym domu, by the way.
Dobra.
Mamy potrójne łóżko, które jest po prostu łóżko na łóżku na łóżku.
Dobra. z-
Dobra, mam... Do, to dobrze, bo myślałem, że już wszystkie przy sobie są bardzo dobrze, to tak mogło być.
Hell no, nie jestem...
No spoko, ja też nie. Chyba. Nie, nie jestem.
Mamy w sumie rzeczy do przypalania jedzenia. Ziemniak.
Crafting.
Ogólnie e, taka jedna rzecz, bo taka, co nie?
Wstawaj, wstawaj, wstawaj. Chomik. Sorry, chomik! Sorry, chomik!
Czekajcie, ja je- jedzenie dam do przypalenia.
O ziemniak. O ziemniak!
Mój ziemniak!
Mój ziemniak.
Do, s- do skrzynki.
Oddawaj mojego ziemniaka!